Zapraszam na handlowy serwer Discord, link w opisie. Siemanko, witam was bodajże już w 18 odcinku, naprawdę dużo tych odcinków z naszej kariery Juventusa i kariery Nowej Damy. Przed nami starcie z trzecim Interem, tracimy do nich 2 punkty, bo oni wygrali wszystkie mecze. Nam się przydarzył jeden remis, oczywiście nie licząc tego remisu z Tottenhamem w Lidze Mistrzów. Tutaj za naprawdę sporą sumkę, myślę, przechodzi nasz młody zawodnik. I co może nam spowodować, że możemy iść po jakiegoś napadziora, bo jak widzieliście, mamy deficyt na tej pozycji. Naprawdę przydałby się jakiś napadzior fajny, więc w tym momencie wolni zawodnicy poszukamy tutaj. A jak nie będzie tutaj, to zobaczymy, jak sytuacja Balotelliego, bo może mu się kontrakt kończy, więc byśmy po niego poszli. Naprawdę chciałbym taki powrót do Serie A Balotelliego. Więc byłoby to na pewno ciekawe, jeśli, mam nadzieję, że to nie słychać, ale mój kot coś w tle miauczy, taka mała dygresja. Ja już tutaj patrzę, ale nie widzę nikogo, szczerze mówiąc. No może ty jesteś dosyć ciekawy, ale no nie widzę nikogo, jakiejś takiej perełki, takiej gwiazdy, która by mogła wjechać z buta w Serie A. Jeśli chodzi o pozycję rezerwowego, bo napastników to my mamy. Tego ciebie kojarzę chyba z Fifki, jeśli o to chodzi. No nie widzę, szczerze mówiąc. No niedobrze, niedobrze. Chyba że nam skauci kogoś przyślą, jakąś perełkę, jeśli chodzi o młodych zawodników. O Boże, co tu się stało? <laughs> Czemu taki zawodnik jest... Ja idę po niego. Wybaczcie, ale takiej oferty ja nie odrzucę. 85 overall zawodnik, 19-letni, tak o sobie leży tutaj, można go podpisać na luzie. Dziwna sytuacja, <laughs> ale to będzie idealny zmiennik przecież. Wiem, że nie jest to Włoch, ani z Serie A, no ale ja muszę go podpisać, bo to kurde. Takiej okazji nie wykorzystać to jest naprawdę ból, więc ja muszę to zrobić w tym momencie. No wybacz Balotelli, ale tu Dubois, jeśli dobrze wymówiłem. Jeśli nie, to przepraszam. <laughs> W tym momencie cię podpisuję. Mam nadzieję, że mam tyle pieniędzy, bo jak nam... Nie, panowie, przecież tyle możemy ci... No ważny będziesz piłkarzem z ławki, a może nawet do pierwszego wskoczysz. Kto wie, zależy od twojej formy. 5 lat? 5 lat, zgadza się, mnie to cieszy. Zignorujemy klauzulę. Nie chcesz dużo zarobić? Dobra, chłopaku. Jesteś w tym momencie nasz. Naprawdę mnie to cieszy. Niesamowicie niespodziewany transfer. Dla mnie przynajmniej. Dajcie znać, czy wy się spodziewaliście czegoś takiego. Tak sobie sprawdzałem zawodników, a tu za darmo 85 overall ogólny. Cena, no to będzie A oczywiście, bo za darmo taki piłkarz to jest naprawdę, nie zdarza się to często.
Damy go oczywiście na rezerwę i za chwilę zajmiemy się jego rozwojem. Zobaczymy, jak to będzie mogło się rozwijać. Zobaczmy. No jest taki bardziej to typowy napadziur, chociaż jest szybki, w miarę zwinny, dribbling ma dobry, strzały też nie najgorsze, więc to jest naprawdę dobra informacja. Za Zakarię, wiecie co, Zakarii będę chciał się pozbyć, no nie widzę miejsca dla niego w naszym zespole. W tym momencie się zajmiemy tutaj zespołem i rozwojem właśnie naszych zawodników. Plan rozwoju, zobaczymy, kto nie ma planu rozwoju, to mu damy. Waclik nie ma. Ten ma, ten ma, ten ma. Kto tu jest? Nie wiem, kim ty jesteś w ogóle, szczerze mówiąc. Dobra, tu robią, nie wiem. Ten też nie ma. Pellegrini. Nie dałem planu rozwoju dla naszego Teo, więc to muszę nadrobić. No dawno to nie sprawdzałem, więc no wybaczcie. Dawno nie grałem karierki. Więc zobaczmy. Oczywiście Matty Cash też jest nowym nabytkiem, więc damy mu ofensywny boczny obrońca. Tutaj jest ok. Zakaria też wrócił z wypożyczenia, więc przeciniak. I to tyle. Jeszcze tutaj jakiś, nie wiem kim ty jesteś. Rovella niech sobie robi to. Barella też to ma. Rozgrywający niech będzie. I za chwilę dojdziemy do naszego młodzika. 19-letniego, to nie ten. To jeszcze nie Piazza. To jest Dubois. Nie wiem, czy dobrze wymawiam. Poprawcie mnie w komentarzach, jak to się powinno wymawiać. On sobie będzie tam coś robił. No i pięknie, super to wygląda. No niespodziewany transfer. A naprawdę może, nie wiem, czy nie wleci z buta do składu przecież, bo to jest nawet za Moise Keana by mógł wlecieć. Wiecie co, ja mu dam pozycję napastnik i być może będę go przymierzał do tego, żeby on grał w podstawie, bo to jest naprawdę ciekawy zawodnik, więc zespół i musimy jednak mu zmienić, żeby sobie robił plan rozwoju na napastnik. Dobra inwestycja w przyszłość, jak głosi napis pod zawodnikiem tym właśnie. 42 tygodnie, dosyć długo będzie to robił. Skrzydło by był szybciej, przepraszam, by robił szybciej. No ale dobra, to nie jest też tak jakoś długo, chyba że SPO z niego zrobić. Bo to ustawienie w ataku jest takie sobie. Nie, wiecie co, 3 na 3 ma gwiazdki, fifowo to by był tak sobie. Ale tutaj, no niech sobie robi. Przed nami naprawdę dwa ważne spotkania. Muszę tutaj rozdysponować siły w miarę przyzwoicie. Moise Kean musi odpocząć koniecznie. Damy właśnie szansę temu naszemu nowemu zawodnikowi, przepraszam. Dobra. Tak to musi wyglądać. Musi tutaj zagrać Rugani. Nie chcę aż tak rotować, aczkolwiek no widzicie, jak są zmęczeni. Nie wiem, czy on tu Conti wskoczył, jak tu powinien być Rugani. Ok.
I tu jeszcze mamy Rovelle, przecież zawodnik młody, naprawdę kojarzę go z Fifki de facto. Dobra. Matty Cash jeszcze musi usiąść na ławce rezerwowej, więc Rovella sobie wskoczy. Szybka symulacja po 3 punkty, mam nadzieję. Brawo! Są 3 punkty. Bardzo dobrze wchodzimy w ten sezon, naprawdę nie spodziewałem się aż tak dobrych wyników. A przed nami ważne też starcie w Lidze Mistrzów. Nie możemy tego przegrać, bo będziemy mieli 1 punkt po dwóch meczach. Salzburg też przegrał swoje pierwsze spotkanie. Mamy Sporting, Spurs, Salzburg oczywiście i nas, Juventus Turyn. Na pewno zmiany bym chciał zrobić. Matty Cash zagra. Zagra Stones za zmęczonego Bremera. No to tyle by było ze zmian, nie chcę też zbytnio rotować. Szybka symulacja. Wygrajmy to. Boż, przegraliśmy to. Przegraliśmy to. No niedobrze, niedobrze, bo to może się odbić na naszych wynikach, dalszych wynikach w Lidze Mistrzów. Naprawdę liczyłem, że zajdziemy tam wysoko. No niestety może się okazać tak, że nawet z grupy nie wyjdziemy. No ale mam nadzieję, że się jednak uda, że się odkujemy w następnych spotkaniach. Przed nami mecz z Torino, więc derby Turynu. Czy jakieś zmiany? Conti odpocznie, zagra Rovella. Gdzie ty jesteś, Rovella? Gdzieś się tu schował. Gdzie jest Rovella? Halo. Dobra, tu jest już. Myślałem, że nie wiem, co się z nim stało. Dobra, szybka symulacja. Ohoho, tu się przynajmniej odkuwamy. W derbach Turynu wygrywamy aż 3-0, więc cieszy mnie ten wynik niezmiernie. Naprawdę dobrze to wygląda i mamy pierwsze miejsce, proszę Państwa. Wiadomo, jeszcze 3 drużyny nie zagrały swoich spotkań, ale na ten moment mamy pierwsze miejsce, co mnie niezmiernie cieszy, że po ostatnim słabym sezonie, trzeba to przyznać, teraz naprawdę dobrze to wygląda. Barella, plan rozwoju, coś tutaj marudzą, że mogę mu dać lepszy, no mogę teoretycznie. Theo Hernandez miał to samo, więc mu też dam lepszy teoretycznie. Według tutaj FIFA nie będę się z nimi kłócił. No mogę ten niby dać, niech sobie tutaj robi chłopak. Jest wciąż jeszcze rozwijającym się, no młodym chłopakiem, to trzeba przyznać. Zawodnik zawieszony to jeszcze stare jakieś były powiadomienia chyba. Nie wiem, z kim teraz gramy. Zobaczymy. Dobra, mamy jeszcze oferty, w sensie oferty, raporty zwiadowcze i tak dalej, więc to sobie przejrzymy.
No nie ma na razie nic, coś słabe te ostatnie raporty, naprawdę liczyłem na coś lepszego, że chociaż no chociaż jeden dobry zawodnik nam wleci do składu. Może nie do składu, ale na rezerwy, no a ci, co tutaj obserwuję, to są naprawdę fatalni zawodnicy. No nie, więc dobrze nam się trafił ten młody Belg. Ten młody Belg 85 overalla. Naprawdę to była niesamowita okazja, jak za darmo. Niestety tutaj żadnych młodych zawodników nie ma dobrych i to mnie też smuci, bo zatrudniliśmy najlepszych, naprawdę najlepszych scoutów, a z rezultatów brak, więc no widzicie, 3 scouty znowu do kosza wywalone, scoutingi. Zobaczmy, ostatni mecz w tym odcinku, następny odcinek za tydzień, przypominam, 14:30 poniedziałek. Ja nagram go na zapas, żeby nie było sytuacji jak 2 tygodnie temu i tydzień temu, że nie było materiałów, za co was przepraszam. Przed nami mecz z Bolonią, chyba u siebie, jeśli dobrze przyuważyłem. Nie, wyjazdowy jednak, więc jedziemy do Bolonii. Zobaczymy. Potem mamy mecz ze Sportingiem, więc też by wypadało wygrać, ale to już w następnym odcinku. Teraz zagramy ten mecz. Oczywiście zrobię zmianę, bo na Sporting trzeba wyjść niezmęczonym, trzeba wyjść naładowanym, pełnym energii. I to jest w tym momencie najważniejsze, żeby to tak wyglądało. Bastoni odpocznie, Bastoni, Pellegrini wejdzie sobie i Matty Cash, bo po coś go właśnie kupiliśmy, żeby na takie mecze wchodził. Trochę rezerwowy skład, ale mam nadzieję, że to starczy. Ohoho, w lidze to my się bawimy. Barella hat-trick, więc miałby informa w Fifie. Jak widzicie, naprawdę super informacja. Naprawdę dobrze to wygląda. No tutaj akurat jest tak sobie, ale tym się zajmiemy już w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie, do usłyszenia za tydzień. Cześć!